Mija pięć lat od śmierci dominikanina ojca Jana Góry. Pamiętam go, bo chodziłem do niego na akademickie siódemki, kiedy studiowałem na Politechnice. Spotykałem go na roratach u Dominikanów. No i tu oczywiście na Lednicy, gdzie zostało złożone jego ciało. Kochani, pomódlmy się po pierwsze za ojca Jana, po drugie podziękujmy Bogu za tego człowieka, za format jego człowieczeństwa i za to, co Pan Bóg przez niego dokonał. Myślę sobie dzisiaj właśnie, że Adwent to jest taki czas odkrywania potencjału. Zobaczcie, co on zrobił z tym, co Pan Bóg mu dał, jak pomnożył talenty, jak je, jak je też rozdawał, jaki był hojny w tym. Tryskała z niego energia, on był niesamowity. I w Adwencie myślę, że chodzi o, o to, aby odkryć, kim się jest i do czego Pan Bóg wzywa. Nie bójmy się tego, chwyćmy to i z Panem Bogiem to po prostu pomnażajmy. Tego Wam życzę i do zobaczenia. Z Panem Bogiem!